Jeśli statek jest gotowy, a ty?
Eee, jestem gotowy.
Jestem gotowy.
Ciągnąć kotwicę! Postawić żagle!
Ale nie krzycz do mnie.
Sternik! Ustawić kurs na Takarigłę!
Co ty tu knujesz?
Co ty tu knujesz? W ogóle ty przyszedł, bo wszedłem do środka. Chyba wiesz coś o kanale.
Wiesz chyba coś o kanaliach.
Co ty powiedziałeś? Ty bezczelny dupku.
K! Raka Tonka!
Karakatonka! Rakamaraka taka. Tiki taka.
Raka! Walcz!
Kurwa. W co ty strzelasz?
Raka, raka!
Jaskier! Spokój się.
Zadzierasz z niewłaściwą osobą.
Mów do mnie, a nie plecami się odwracasz.
Masz coś jeszcze do powiedzenia?
Nie.
W takim razie zabieram chustkę. Jak można je zabić?
Trzeba je rozzłościć. I to porządnie. Jakby wrócił do domu i zastał panią Guziec w łóżku ze świnią. Tak porządnie. Wówczas zaatakuje i ruszy na ciebie z kłami. Wtedy zrobisz unik.
Co to kurwa za porównanie?
Masz spierdalać mu z drogi, żadnego czekania. Wtedy go trzaśniesz. Najlepiej w dupę, ze strzelby.
Co? Koleś jest mistrz po prostu, nie?
Dobra, pomogę ci. Zapolujemy razem. A jeśli chcesz spróbować samemu, chętnie się pośmieję, to znaczy pomogę.
Mistrz. Mistrz. Mistrz po prostu.
Zapolujmy razem.
Co mówiłeś, mały? Mów głośniej, cholera, nie dosłyszę.
Handlujesz pistoletami?
Luźnymi stolcami? Potrzeba ci apteki, a nie starego Barniego.
Jesteś rusznikarzem. Robisz pistolety.
Nie, pistolety. Pistolety! Byłem kiedyś kanonierem.
Niech zgadnę. Tam wysadziło ci bębenki.
Ślepy z głuchym się próbuje dogadać.
Zasadziło co, synu? Nie, robię tylko pistolety.
To co? Proszę.
Ahoj!
Oj, pijano!
Me imię O'Brien, kucharz na brodatej dziewicy.
Ja tak się zastanawiam. Kurwa, jaki trzeba być pijanym, żeby wymyślić taką nazwę?
Im zajmę.
Wyobrażam sobie, jak to wyglądało przy nagrywaniu.
Głupcze! Co jest?
Voice actingu.
Śledzili cię! Grabisz sobie...
Sobie teraz wyobraziłem, jak stoi koleś. <clears throat> No dalej, dalej, Stasiek, zaczynaj! Głupcze! Śledzili cię! <laughs> Jaki dubbing, no, piękny.
W czym tkwi sekret?
Gotowanie tej potrawy to prawdziwa sztuka.
Rum potrawa?
Nie przyrządzisz jej w jedno popołudnie. Chyba że chcesz, żeby garnek pierdolnął ci w ryja. Może i mógłbym zdradzić ci mój sekret, pod warunkiem, że mi to wynagrodzisz.
A ty sobie kielich mogę zabrać?
Co ty kurwa wyprawiasz?
Mogę, dobra. <laughs> Się zbuntował w ogóle.
Tam jeszcze coś było.
Wreszcie wypełzłeś ze swojej nory, świniojebco.
<laughs>
Tylko po to, żeby sprawdzić, czy faktycznie jesteś trzeźwy, zapijaczony dupku.
Chcę tylko dwie skrzynie i nie dam ci za nie więcej niż siedem, jasne?
Więc chcesz mnie okraść? Pięć za cztery.
To raczej ty chcesz mnie okraść. Osiem za trzy.
Osiem za trzy? Wal się! Siedem za trzy.
Stary dziwkarz.
Amator chłopców pokładowych.
Zgoda, niech będzie. Siedem za trzy. Mamy więc dupasów i bąków, e, znaczy się tufasów i tonków.
Dobra. Na czym polega różnica?
Ci tufasi, czy tam dupasi, to myśliwi.
Ulele, ulele! Piracik ma złoto, tak? Ta ulele!
Ta ukulele, ukulele,
Ta co?
Ta ulele!
ukulele,
Jestem Badria. Wstępujemy my, Shaganumbi. Róbmy handel, róbmy ulele!
ulele, ulele. To nie jest randka na rifcie, nie! Aha, no i zajebiście. Dawaj, dawaj, dawaj. Shani? Jak ty fajnie floatujesz.
Słyszałem, że masz słabość do Grace.
Co? Kto tak powiedział?
To prawda?
Grace! <laughs>
Skoro pytasz, dama, o której mówisz, nie jest mi obojętna.
I pewnie chciałbyś ją przelecieć.
Jaki to jest głupie. Ten dialog jest taki
Rozmawiałem o tobie z Grace.
Tak? I, i, i co mówiła?
kiepski.
Chcę się z tobą spotkać.
Naprawdę? Ale, ale to, to cudownie! Jak ci się to udało? Nie chcę wiedzieć. Lepiej pójdę założyć moje najlepsze spodnie i przeczyszczę moją starą lufę. Może mam jeszcze te tabletki z rogu nosorożca.
Boże, kurwa. Spoko.
W jaki sposób wszedłeś w posiadanie okrętu?
Wziąłem go tak, jak biorę swe kobiety. Siłą, od jakiegoś pechowca. Nie mam nic do dodania.
Okej.
Jeszcze jedno.
Mów, bratku.
<laughs> Przestań! Błagam cię, przestań.
Mam dla ciebie sternika.
Naprawdę? Kogo?
Nazywa się Morgan.
Jest dobry?
Nie wiem. Spójrz na niego.
Tak zrobię. Dzięki za wskazówkę. Mam nadzieję, że nie pyskuje.
Boże, jaki ten dialog jest głupi.
To twoja kryjówka? Cholernie łatwo ją znaleźć.
Bulbulator.
Nonsens. Nikt tu nie przychodzi. W jaskini jest skrzynia.
Nóż jest w środku.
Zaraz.
Coś mi tu śmierdzi, Slane.
Ty nie idziesz?
Lepiej zostanę na czatach.
Tak, oczywiście.
Szybko, nie mamy całego dnia.
Jasne, na czatach zostaniesz. Hmm. Dobra, moi drodzy. Obstawiamy, co się stanie. Bo na moje oko, jak wyjdziemy, to zaraz nas, ta, ta jaskinia się zamknie, jak myślicie? Ta skrzynka wygląda jak niezbyt dobre miejsce do ukrycia czegokolwiek. Sen pokręci twoim sterem. <laughs> Wejdziesz i nie wyjdziesz. <laughs> No to patrzcie. <laughs>
Niech zgadnę. Nie ma noża, co?
To zdrada, prawda?
Ta podróż nie poszła na marne, brachu. A oto prezencik od Mary.
Nie, kurwa. Nie. A nie, tutaj jeszcze można skoczyć, dobra, widzę. Aha, ale tu nie skoczy przecież. Aha. Elo.
Dobrze, nic ci nie zrobię.
To dobrze, wielu ludzi złych. Zabili wiele gnomów. Jafar Bystry, najbystrzejszy gnom skurczybyk. No kurwa. Nauczył się gadać, słuchając piratów.
<laughs> Słyszę właśnie.
Gadający gnom. Granitrało?
Duża podróż. Tak jest w książce Kana. No kurwa.
Kalana! To w tym miejscu, moi drodzy, w tym miejscu Pirania wpadła na pomysł zrobienia Eleksa. Książka Kalana. To, to oni już, oni już nawet wiedzieli, kurde, że Kalan będzie bogiem w Eleksie. Cóż za elokwencja. No kurwa!
Ty umiesz zbudować tratwę?
Ty głuchy? Jafar Bystry, skurwiel.
Dobra, w takim razie jesteśmy partnerami.
Lećmy z tym.
Kurwa tak.
Tak, kurwa.
Tak, kurwa.
Nie, nie, zacząłem mówić tak samo.
Homi idzie w dżungla za Jafar. Idziemy do kasa kawa.
O Boże. Dobra.
Muszę jakoś odnaleźć mój statek.
Ip, ip, kapitan bez statek, he, dupa nie kapitan.
<laughs> Jaki
Hej!
Prawda, tak, kurwa.
pocisk. No tak!
Mam szybką włócznię, potężne moce wudu i silną wolę.
A samochód masz dobry?
Raz zabiłam aligatora gołymi rękoma.
Kiedyś zabiłem aligatora gołymi rękami. Dzięki potężnemu wudu wpłynę na wynik rytuału sukcesji na swoją korzyść.
Co? Czy wy to słyszeliście?
Co? Ma trupią dłoń ze świątyni wody? To niedobrze. Garcia twierdzi.
Nie podoba mi się to, co sugerujesz, Buto.
Czyli on chciał wykorzystać Garcię?
Skoro to wszystko prawda, to znaczy, że...
Co?
Corrientes to Garcia. Oszukał nas.
A co?
What the fuck? Naprawdę?
Co teraz?
Pomogę ci, Guccio. Musisz wziąć krew przodków.
Jakie dwieście I Q w ogóle? What the fuck?
Udaj się do błękitnych płaszczów.
X D. A to szpony miały być, nie kły, nie! Nie! Nie zgadzam się, kurwa! Jestem największym debilem, jakiego widział po prostu świat, YouTube i wszystko inne dookoła. Po prostu, kurwa, nie wierzę w siebie.
Ugotuj moje jaja w oleju z wieloryba. Wyglądasz, jakbyś nigdy nie widział statku.
Dlaczego od razu nie powiedziałeś?
Masz, proszę bardzo, od razu.
Jeśli go chcesz, jest twój.
E, gnom, potworek. To jest gnom.
Ty da Jafar? Mata mądry i hojny skurwiel.
Jasne, nie jesteś już moim piwi. Od teraz jesteś dorosły.
Wudu były bardzo silne.
Na szczęście niewystarczająco silny.
Patty, przejdź!
Dobrze byłoby je poznać.
Chcesz umieć zmienić się w krakena?
Co to jest?
Nie, jej moc tkwi w jej słowach.
Patty!
Co to była?